Chodź.
Uważaj, żeby nic tu się nam nie stało.
Jeśli ktokolwiek to czyta, nie znajdzie to jak najszybciej.
Klucz znajduje się tam, gdzie wszyscy wspominają.
Bajcior jesteś.
Czy ty...
A, nie, to nie ma sensu. Chodź ty klucz. Ej!
Tam się rozkop to.
21! Co się stało? Ze świątyni. Ludzie ze świątyni Azteków w dżungli tu przyszli i spalili obóz. Nie gadaj, że my jesteśmy na Haiti.
Ty.
To nie były legendy.
To czytasz, to znaczy, że już nie żyje.
Dobra, jak myślisz, będą tu?
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Szczerze, nie wiem.
Idź, Draguś.
I Draguś.
Kurde, ej, a co jak oni tam weszli?
Nie ma. Nie, szczerze nie. Może poczekajmy na nich chwilę, może za chwilę przyjdą.
Nie, wątpię, że oni by tu przyszli. Kurde, nie wiem, no bo nic tu nie widać, żeby ktoś tu był, no to...
Też właśnie.
Dobra, no to nie wiem, no myśl... A co jak... Nie wiem, bo mi się wydaje, że oni mogli tam wejść.
Nie wiem. Słyszałeś coś?
No właśnie... Ty, coś się tam ruszyło, czy mi się wydawało.
Nie wiem, chodź, chodź, to zobaczymy.
Ty, idź!
Idź!
Cześć!
Gdzie wy byliście?
Cześć. Gdzie jest Draguś?
A właśnie, gdzie...
Draguś!
O, Dragon.
Ej.
Draguś płynie.
Gdzie wy byliście?
Na przygotowaniach.
Na takiej wyprawie.
Aha. Musimy wam o czymś powiedzieć, co znaleźliśmy.
No.
Jakby to opisać, żeby to dziwnie nie zabrzmiało. No, nie wiem, w sumie ty im to wytłumacz.
No, znaleźliśmy księgę jakąś i powiedziano, że w dżungli jest dżungla, a w dżungli jest świątynia Azteków. Znaleźliśmy świątynię Azteków, znaleźliśmy gilotynę i wiemy, gdzie jesteśmy.
Ale w której dżungli?
No, tamte i tam.
Ale w sensie, powiedziałeś, że dżungla w dżungli i to która dżungla?
No w
Ta w dżungli czy ta poza dżunglą?
Jest jedna
sensie, no, świątynia jest w dżungli, która nie jest w dżungli, tylko jest po prostu dżungla.
że jest świątynia na pustym polu, którą otacza dżungla.
A.
O.
I wiemy już, gdzie jesteśmy. Jesteśmy na Haiti.
No.
Gdzie?
Na Haiti.
Na Haiti.
To taka wyspa.
Dziwna nazwa.
To...
Karaiby. Ameryka Środkowa i tym podobne.
A to już wiem, dlaczego jedna strona gada po francusku, a druga po hiszpańsku.
Co?
No właśnie.
No ale to jest nawet niedaleko, więc możemy się przejść.
No chodź, na teraz się przejdziemy.
Bo to jest serio mega niedaleko, więc...
Czekaj, uciekasz im. Uciekamy w sumie im.
No. Musimy mieć co jeść.
Ale serio, jakby...
Musimy mieć co jeść, bo mamy mało.
Mamy mało jedzenia, bo nasze ryby no, w naszym jeziorku, to znaczy prawie jakie jeziorko, w naszym stawie po prostu, no, poumierały.
Dokładnie. Draguś?
No.
Ty w ogóle nic tam nie dolewałeś albo coś, bo...
Nie, a czemu?
No
Nie, bo myśmy...
Ja
a powiedz mi, gdzie się...
tego potrzebuję jedynie jak jajko noszę, żeby było mu ciepło jak w gnieździe.
Nic, chodź.
Bo się etanol dobrze pali w moim żołądku.
A mam pytanie.
A, okej.
A czy wylewałeś zawartość kotła z piwnicy, z tego jeziora?
Jakiego kotła?
Czekaj, bo on nie wie o piwnicy!
Jest. Znaczy ono wie o piwnicy, ale nie, to ona się znajduje dokładniej.
A, to nie.
Jakiej piwnicy?
No to mówię, że on nie.
Na twoich oczach to budowaliśmy, tam nawet pomagałeś nam tam sufit zrobić.
Dobra, nieważne.
Wiesz, o jakiej oni piwnicy mówią?
Mniejsza.
Nie mam pojęcia. W sensie,
Dobra, chodźcie, nieważne.
Okay.
no nie mam pojęcia.
Chodźcie już po prostu, chodźcie.
A, już widać nawet tam tą dżunglę.
Aha. Ała.
No serio widać tę dżunglę już.
Kurde, tu są wszystkie biomy naraz.
O.
Jaki biom, o czym ty mówisz? Chyba za dużo w gry grałaś.
No biomę, czyli że no różne jakby miejsca.
A, te.
Wiem o co jej chodzi, po prostu.
No.
Chyba wiadomo, o co jej chodzi.
Za dużo. Tak.
Nie, ale to się mówi biomy tak o.
Za dużo.
Ale dobra, chodźcie brzegiem, bo będzie łatwiej tam dojść.
Wiem, że tak też się mówi, ale tak no po prostu no. Jeżeli się też będę w grach.
Chodźcie brzegiem.
Ty za dużo w gry grałeś, bo już się przyzwyczaiłeś, że tak się do gier mówi. Zapomniałeś, że tu się też mówi.
Ale chodźcie brzegiem, bo będzie łatwiej tam się dostać.
No, brzegiem będzie najłatwiej. Ej, w ogóle my znaleźliśmy przecież dwie księgi.
A no tak. No
Może wam kiedyś wyjaśnimy.
i już widać. Wielka świątynia Azteków.
Ej, czekajcie na mnie.
O!
Ja to miejsce chyba skądś kojarzę.
No bo to jest sporo takich, więc...
Ale więcej to chyba na terenie Meksyku, z tego co pamiętam, tam południowy.
Co tu robi kurczak samotnie?
Nie wiem, zostaw.
Nie wiem. Zostaw już te zwierzaki. A, tam jest jego rodzina.
Chyba będzie trzeba dzisiaj tu wejść.
Ej, bo Is się zgubiła.
Biegnę.
A, jest.
Chodźcie.
No ci będzie trzeba tu dzisiaj wejść.
Ja powiedzieć wam coś, nie wiem, ja tam do środka nie wchodzę.
Słonik.
Ja słoniki są tutaj wokół.
Jak nie wchodzisz?
Ja bym weszła.
Ej, nie wiem, ja mówię wam tyle. Ja nie wchodzę tam do środka.
Od ciebie.
Dobra.
Ja tam nie wchodzę.
Dobra, no to skaczę pierwszy. O! Ej, co jest? Ej,
Ui!
Teraz ja chcę.
możecie skoczyć. Ej, Draguś, trochę tu tak jakby...
Ja nie skaczę tam.
Znaczy, bo tu są jakieś skrzynki. Czyli twórz mnie. Wow!
Uważaj, bo to pułapka.
Co się tam stało?
Tak jakby wybuchło.
Co?
Ej, coś tu wypadło.
Co? Pokaż to, co to było.
Wypadła to jakaś książka.
Co wy mówicie?
Pokaż.
Książka i jakiś papierek.
Co to jest?
Czekaj. Dostaliśmy się, udało się... Czekaj. Dostaliśmy się. Udało... Kurde, dostaliśmy się, udało się... Kurde, czemu... Co tu jest tak dziwnie napisane? Dostaliśmy się, udało się, jesteśmy w świątyni. Ludy tutejsze nam zagrażają. Mogę się tu w ostatniej chwili... Mogą się tu w każdej chwili zjawić. Spróbujemy wykraść ich bogactwa. Razem z resztą załogi nie możemy znaleźć stąd wyjścia. Chyba tu umrzemy. Podpis Krzysztofer. Mimek?
Co?
Bo stąd nie ma wyjścia. O!
I wodę wam wylałem.
Chodźcie, bo tu chyba nic nie znajdziemy więcej.
A właśnie w ogóle, no musimy iść po resztę ksiąg na tej wyspy.
Ale Mimek.
By było idealne miejsce.
Pamiętasz, ilocyfrowy był kod?
No sześciu. Ej, mam pytanie.
20.
Tak?
Bo jakby ty się zajmowałeś biletami na te wakacje do Kolumbii.
No.
A nie tego?
No twój...
A nie twój prawnik, czy kto tam był?
Nie, jakby ona znalazła, ja po prostu resztę zrobiłem. I powiedz mi, no a kiedy my wylecieliśmy?
25.
5 czy 21?
25.
Okej, bo myślałem, nie wiem, bo jakby ten kod układa się, ten kod ma cyfry 0, 6, 21, 25.
Czyli 21 maja. I jeszcze 25, 2025.
Majowie, czekaj, czekaj. Majowie, Aztekowie, kto to jeszcze był tutaj w Ameryce?
Inkowie.
Kto?
Kto?
Chwila, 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 chwila.
Inkowie.
Chwila, chwila.
Bo chyba jednak wyleciliśmy 21, tylko po prostu mi się daty pomyliły.
Dziwny
To jest taki zbieg okoliczności śmieszny.
zbieg okoliczności.
No.
Wygląda smacznie.
Nie.
Nie, nie jest tego!
Wiesz, dlaczego mam wrażenie?
Mm.
Wiesz, jakie mam wrażenie? Czy że to nie jest data, tylko to są w skrócie przez po prostu nazwane te trzy cywilizacje tutaj byli. Majowie, Aztekowie i jeszcze jak oni mieli trzeci.
No to ci mówiłem przecież.
Była tego, armia, było księstwo garnuszków, to może od nich chodzi.
I też może o to chodzić. Więc my mamy już cały kod.
A w ogóle już tam jest ten wodospad, tam było też coś ciekawego.
A właśnie tam też coś było. Nie wiem, no to wyjdźcie, bo i co jeszcze raz skoczyła, to muszę ją uratować.
Ej. Dobra.
Idźcie tam, ja sobie.
Dobra, Dragoś, w ogóle bym pozbierał wszystkie księgi, które znaleźliśmy.
Dobra, tylko czekaj, czekaj, chodź tu, muszę ci coś powiedzieć.
No.
Chodź na ucho, na ucho. Była jeszcze jedna cywilizacja, która napisała to, przez co nie ma jej na kartce.
Jaka?
Inkowie.
Kto?
O czym wy rozmawiacie?
Inkowie.
On mi...
A właśnie, dzięki, że mi przypomniałeś. Ta trzecia cywilizacja to byli chyba Inkowie czy jakoś tak. Dzięki. Ej, a to jeżeli te kody napisali właśnie ludzie z tego księstwa i po prostu zapisali nazwy tych trzech cywilizacji.
A, nikogo. Ale nie, bo ale pamiętasz tego, to jak się dowiedzieliśmy o tym kodzie, to tam było, że on poukrywał kody, więc to...
Inków, Majów i Azteków. Bo właśnie tam było jeszcze napisane coś po polsku, więc to chyba Polacy opisali po prostu trzy cywilizacje Inków, Azteków i Majów.
Tylko skąd cywilizacja Ameryki Środkowej na wyspach?
Nie wiem.
W jakim sensie? Bo nie rozumiem, o co ci chodzi.
Bo oni byli gdzieś w okolicach głównego lądu, a my jesteśmy na wyspie.
Powiem tyle. Też tego nie wiem, też się nad tym zastanawiałem, ale na Haiti też byli ogólnie Aztekowych.
Ej!
Na terenie Meksyku, tego Belize.
Ej, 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 ej! Mimek! Mimek, Mimek, bo pamiętasz, że tu było sporo Polaków, nie?
No to.
A gdzie kiedyś Polaków wieziono? No na Haiti.
Tam wysłano.
No.
Ale to było podczas wojen napoleońskich, to przecież one się zakończyły nie tak dawno. Dawno.
No, dawno.
Ale chłopie, tu jest opisane, czekaj, to chyba z 90, 1983. Tam nie 80.
Czekaj, już 8. To który my mamy rok, jak już 83?
No, już ci mówiliśmy, 2025.
To ja mam 200 lat?
No przecież już ci to mówiliśmy, jak się spotkaliśmy.
Jezu. Byłem pijany, mam prawo nie pamiętać.
A.
Nie ma rację.
Ale mamy gdzieś czerwiec. Chyba.
No, czerwiec, coś takiego.
Masz.
A.
To idziemy po te księgi?
No.
Czekaj, czekaj, czekaj. Jak mamy 2025, to już znieśli monarchię we Francji, prawda?
No, to mam czekać.
Chyba.
Chyba.
Spoko.
No.
Ej, nie, i tak, jakby. Ty mówisz coś na temat wojen napoleońskich.
Ale już nie polują na smoki. Przestali, czy nie?
Jak oni myślą, że to jest legenda obecnie.
To dobrze. Mój wujek z Krakowa właśnie tak zginął, bo na niego polowali.
Ale jeżeli jest... Czy powiem ci tyle, ty jesteś takich rozmiarów, że oni pomyślą, że jak to się obecnie nazywali cosplayerzy. Że po prostu osoby, które się przebierają za coś tam.
Tego! Furas!
Przypominam, że ja jestem jeszcze larwą, patrząc na nasze lata.
Ej. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. On jest...
No.
W naszym społeczeństwie by cię nazywali furas.
Tak też. No. Albo Terian.
Ale przecież...
Czekaj, bo sobie coś uświadomiłem. Że też jestem zwierzęciem.
Czekaj, daj. No i do tego to ty masz futro, więc to ty jesteś furasem, nie ja. Ja mam łuski.
Dobra, nieważne.
I właśnie
<laughs> Dobra, lecimy po te księgi, bo marnujemy czas.
tym mniejsze, to idziemy po...
Dobra, tu gdzieś się... O, dobra, tu jesteś.
A to to jest pierwsza księga.
To, dobra.
Bierz to.
Weź to trzymaj, bo ja to zgubię. Zając mnie.
No okej. Teraz do
Do zamku.
jaskini.
A, dobra. Jeszcze tam jest.
A właśnie w ogóle w jaskini są dwie księgi.
Bo w statku mieliśmy tego, już zabraną.
Tak, ale przecież w jaskini są dwie.
A, no tak.
W tej płytkiej jaskini i w tej głębokiej jaskini.
No. O.
No, dawajcie tam.
Poczekaj!
Gdzie? O.
Ale ej, w ogóle wejdziesz... Nie wiem, czy oni będą tam wchodzić do tej głębszej, trochę się boję o nich.
A właśnie chcecie wychodzić tam razem z nami do tej głębszej jaskini?
Tak.
Tylko musisz uważać, idź, bo tam jest stromo.
Tak.
No tam jest stromo.
Życie.
Tylko serio, musisz się nas trzymać, żeby nic ci się nie stało.
Życie. Okej, to tam chodźcie.
Wow.
Gdzie przodem.
Dobra, bierzemy.
Okej.
Dobra. A ja w ogóle weź to wszystko księgę.
Wziąłeś? Tak.
Dobra, no to teraz uważajcie, bo wchodzimy tam. Wy jeszcze tu nie byliście, więc.
Macie dwie księgi tutaj. No to chodźcie.
Czy ty wziąłeś koronę króla Grzegrzusza? Teraz klątwa na ciebie wejdzie.
Jaka klątwa?
No bo to była korona króla Grzegrzusza.
No, nie może się złoto zmarnować, przecież leżało.
No to nie zakładaj, bo to wejdzie.
A no ta, bo jest... Ej, czekaj. On przecież jest smokiem i on bierze wszystko, co się świeci.
Ale możesz trzymać, ale nie zakładaj, bo jeszcze jakaś klątwa na ciebie wejdzie.
No.
Okej, to przetopię później w swoim gardle.
Dobra, no to uważajcie.
No, stromo tutaj.
Właśnie. A ktoś z was nie powinien być przypadkiem na posadzie czarnoksiężnika?
Ej, czekaj, czekaj, bo jeszcze tu było.
Do mnie ludzie jak wcześniej przyjeżdżali, to zawsze mieli jednego.
Nie wiem, ale wiem, że to jest bardzo ciemno i nie widzę, gdzie jest to, zostawmy to. Tam i tak nic nie było chyba, więc.
Czekaj, nie martw się.
A ja tam była tylko księga z pomocy, ale i tak trzeba ją wziąć.
Dobra, ale. Uważaj. Dobra, no to.
Dziwnie się świecą te pochodnie.
No jak się mają. A co się ma robić z nimi?
Ja po prostu chemia po prostu z tych skał na nie spadała i dlatego są niebieskie.
Co to jest?
Ej, w ogóle będziemy mogli to już ten kod wrzucić, ale to już jutro.
No, jutro sobie to zróbmy, bo teraz też nie wiadomo, chodźcie.
Dobra. Tylko teraz uważajcie, bo się wchodzi o wiele ciężej.
Nie no, łatwiej się chodzi według mnie.
Nie wiem, mi trochę ciężko się wchodzi. Albo nie, w sumie jednak.
Znaczy nie, bo to są te fragmenty, w których jest ciemno i nic nie widać, ale to masz rację. A tak to jest łatwiej wejść.
W sumie. I nic dalej.
Okej, wszyscy żywi. To jeszcze no to został nam zamek, tam studnia na pustyni, co się, i co jeszcze?
Nie wiem, chyba już wszystko. Bo chyba z tych bagien wzięliśmy, czy nie?
Brałeś?
No nie wiem, chyba ty brałeś.
No ale ty brałeś, a potem mi dawałeś chyba.
A, no to możliwe.
No to wzięliśmy.
No.
Czekaj na nich.
Co ty zrobiłeś?
Który chciał rzucić nas śnieżką?
Jaką ścieżką? To jajko było.
Skąd masz jaj? Dobra, nieważne.
Po co marnujesz jedzenie?
Ale co ja? To nie ja.
No i
Ale to było stare jajko.
Dobra.
co to tak dużo trawy?
Nie wiem, no może... Ej, no bo może się już topi powoli ten śnieg.
To czerwiec.
No. No to może się już powoli topi.
To jest czerwiec.
Uwaga, bo tu jest jakaś dziura.
Piesio.
Patyk.
Już dawno tu nie byliśmy.
Nie właśnie, bo oni w ogóle nie byli z nami tam. Oni tutaj z nami nie byli. I zwłaszcza.
No tak.
Bo Dragusiu to nie wiemy, czy tutaj był.
Dobra, mam to.
I wiesz. No.
Co to za kartki?
Nie wiem, one tu były.
Nie wiem. Okej, to chyba już wszystko. Chodźcie, wracamy do domu.
Dobra.
A nie, jeszcze ta książka do obozu Dragusia została.
A, no ale to tam nawet nie wiemy, co tam jest napisane. A. Musimy zabrać tą księgę, która tu jest.
No weź najlepiej. No, chodźcie do domu, pokażemy wam na nasz zbiór ksiąg.
Okej.
No, w tym domu się trochę pozmieniało, więc...
Trochę nie wiem.
A już wszystko wzięliśmy?
No. Ale w ogóle, jak szukaliśmy tej świątyni, to za pierwszym razem tak się zmęczyłem, że cały dzień spałem, nie?
Ryba, ryba.
Nie, nie bierz jej, bo one są zatrute.
Nie, nie.
One są zatrute pewnie. W sensie chyba są zatrute, więc...
Nie wiadomo, co się z nim stało.
Ale ty chyba nie wiesz, jak działa organizm smoków.
Trudno i tak lepiej uważać.
Wiemy. No. Nie chcemy potem spędzić dziś tygodnia na twoim leżeniu w łóżku.
Albo co najgorzej znowu w trójkę.
Chociaż... No. Znaczy nie, o smoka to się nie trzeba martwić. Okej, chodźcie.
A to gdzie... A nie odłóż.
Nie wchodzić do piwnicy. Nie wolno tam.
Szczególnie Draguś, ty tam nie wchodzisz.
Ej.
Znaczy nie, tam jest akurat pusto obecnie, więc...
Dobra, to odłóż.
Sporo tego już mamy.
No czy ty je jasz?
To dla mnie zdrowe akurat.
<laughs>
No ale... Czy ty wiesz, czym ja zieję?
I chyba
No, oknie.
Ogniem. A zgadnij, skąd się bierze ten ogień.
W gardło.
Ale potrzebuję substancji, którą mogę później podpalić, żeby ją wyzionąć.
No to masz śnieżki.
Od kiedy ryba się pali?
Który mnie...
Masz śnieżki.
Chodzi mi o zgniły tłuszcz ryb.
A.
Aha.
mamy wszystko.
To co? Chyba już nic nie mamy do roboty.
No, na dzień dzisiejszy chyba już nie. Znaleźliśmy kod. No i bo to jutro po prostu musimy położyć ten kod, tam spróbować ogarnąć wiadomo co.
No to możemy jutro tu wysłać i po prostu czekać, aż nadejdą mnie.
Dobra, to czekajcie, ja tylko.
No. Właśnie będziemy potem po prostu czekać.
Dobra.
Gdzie on poszedł?
Nie wiem, zaraz wróci pewnie. Dobra, no to ja idę spać i widzimy się jutro.
Ej, nie, czekaj, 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 czekaj tutaj na chwilę jeszcze. Chodź, chodź ze mną. Słuchaj, zrobię najgłupszą rzecz.
Nie jest tego.
Nie zjem tego. Jeszcze.
No kurczę. Dobra.
Słuchaj, ja po prostu to zrobię. Jeżeli mi coś będzie, to znaczy, że jeżeli mi nic nie będzie w przeciągu 2 dni, to jest bezpieczne. Jeżeli coś będzie, no to...
Dobra, no to idę spać.
No to ja tutaj to jem. Gdzie? Ale dobre, dobre było. No to idziemy spać.
Dobra, no to dobranoc.